Ok. Teraz proszę o informację, czy dobrze widać mój ekran, czy widać platformę, ponieważ miałem pewne problemy, ale myślę, że udało mi się już tutaj sobie z tym poradzić. Dobrze, proszę o informację na czacie, czy teraz jest ok. Dobrze, bardzo dziękuję za odpowiedź. Więc zaczniemy od początku. Więc z lewej strony widzimy account. Otwieramy to okno. Tutaj są informacje na temat naszego rachunku. W pierwszej tabeli ta pierwsza kwota, ona stanowi wartość naszego rachunku, gdzie są uwzględnione nasze akcje, opcje, dostępne środki i tak dalej. Kolejny wiersz jest to cash. Tutaj ta kwota stanowi dostępną gotówkę ogółem. Jeśli chodzi o M T D Interest, są to odsetki, suma naliczonych odsetek za, za debety, które mamy na dany miesiąc. Tabela poniżej, Margin Requirements, są to kwoty, którzy, które widzą klienci, y, którzy mają rachunek margin i którzy korzystają z instrumentów opartych na, y, o depozyt zabezpieczający. Jest to zgromadzona wartość depozytów zabezpieczających na danym rachunku. Kolejna tabela, Available for Trading, ona tutaj nam przedstawia wartości, na przykład S M A. Jest to wartość, która przedstawia linię kredytową, kiedy wartość rynkowa papierów wartościowych wzrasta. Jeśli chodzi o buying power, są to wolne środki, czyli siła nabywcza rachunku, która obowiązuje dla rachunków marżowych. Tutaj w trakcie godzin te środki mnożymy razy cztery. Jeśli chodzi o godziny pozahandlowe, mnożymy te środki razy dwa. Leverage. Tutaj jest to stopień, w jakim klient wykorzystuje środki na rachunku. Jeżeli ta wartość jest powyżej jeden, wtedy wiemy, że mamy jakąś gotówkę na debecie, czyli tutaj na, na przykładzie mojego rachunku widzimy, że na debecie mam euro oraz złotówki, czyli ta wartość przekracza tą wartość jeden. Jeśli chodzi o Day Traders Left, Tutaj możemy sprawdzić, ile transakcji intraday można zrealizować w ciągu najbliższych pięciu dni roboczych. W przypadku mojego rachunku, kiedy wartość rachunku przekracza dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, wtedy jest to nielimitowane, czyli możemy tutaj tych transakcji intraday wykonywać tyle, ile potrzebujemy. W przypadku, jeśli nasza wartość rachunku jest poniżej dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, to tutaj widzimy pięć cyfr. Ta pierwsza cyfra, ona oznacza ilość transakcji intraday, które mogą być wykonane w trakcie bieżącego dnia handlowego. Druga cyfra oznacza, ile może być tych transakcji wykonanych w następnym dniu. Trzecia za dwa dni, czwarta za trzy i piąta cyfra za pięć. Poniżej widzimy podsumowanie, czyli tutaj wartość rachunku, ile mamy cash do wykorzystania, jakie mamy waluty. Na samym dole jest tabela, która nam przedstawia nasze pozycje. Jeśli chodzi o tabelę F X Portfolio, tutaj Państwu tutaj opowiem o tej, o tej tabeli na podstawie, na przykładzie konwersji waluty. Ogólnie wszystkie pozycje, które zostały otwarte bez dostępu faktycznego na Forex, one lądują właśnie w tej tabeli. Pokażę to Państwu podczas wykonywania transakcji konwersji waluty. Generalnie w LYNX mamy rachunki wielo, tak, wielowalutowe. Transakcje są zawsze wykonywane w walucie, w której dany instrument jest wyrażony. Załóżmy, że teraz przeprowadzę konwersję, wchodzę w zakładkę konwersja walut, przeprowadzam konwersję złotówki na dolary. Przy parze walutowej U S D P L N klikamy prawym przyciskiem, wybieramy następnie Buy i załóżmy, że chcę wymienić dziesięć tysięcy. Wpisuję tutaj dziesięć. Poniżej mam rodzaj zlecenia, czyli tutaj załóżmy, że potrzebuję tej gotówki na teraz, czyli wybieram cenę po markecie, po obecnej cenie. I tutaj istotną kwestią jest to destination. Jeżeli chcemy wykonać konwersję waluty, tutaj wybieramy F X Conv.
Wybieramy Transmit, Override and Transmit. Tutaj zobaczymy, że nam się teraz pokaże, jeśli chodzi o trade log, ta właśnie transakcja. I wchodząc teraz w account, będziemy widzieć, że ta transakcja, ona wprowadziła zmiany w naszym rachunku. Jeśli chodzi o zlecenie Ideal Pro, to wygląda trochę inaczej. Właśnie to zlecenie, to destination, ono nam otworzy tą tak zwaną wirtualną pozycję. Czyli załóżmy znowu, że chcemy zakupić dziesięć tysięcy, cenę po markecie. Tutaj mamy to właśnie zlecenie Ideal Pro. Wybieramy Transmit, Override and Transmit. Sprawdzamy sobie trade log. Również jest ta transakcja. Jest to poprzednia, czyli F X Conv, czyli nasza konwersja. Tutaj mamy Destination Ideal Pro. Zobaczymy teraz na account. I tak, tutaj też widzimy, że ten rodzaj transakcji również ma wpływ na naszą gotówkę, na nasze waluty, ale też widzimy, że nam się otworzyła właśnie ta pozycja wirtualna. Ta pozycja wirtualna, ona w ogóle jakby nie ma tutaj wpływu. Możemy sobie ją w bardzo łatwy sposób anulować. I teraz właśnie Państwu pokażę, jak to można wykonać. Wybieramy tu ten wiersz, klikamy prawym przyciskiem, wybieramy tutaj Adjust Position or Average Price. W pierwszym tutaj wpisujemy w position zero, average price również zero, żeby tą pozycję wirtualną usunąć. Wybieramy OK i teraz widzimy, że nam się to wyzerowało. Kiedy później włączymy platformę ponownie, to już nie będzie widocznego tego wiersza z U S D P L N. Teraz przejdziemy do kolejnego punktu webinaru. To będzie zlecenie limit, stop loss, profit target. I załóżmy, że będę chciał sobie zakupić akcję Checkpointu. Wybieramy tutaj wierszem, prawym przyciskiem myszy, wybieramy buy, ustalamy cenę, na przykład cenę po limicie osiemdziesiąt pięć, transmit, override and transmit i widzimy, że tutaj ta cena nasza po limicie to jest osiemdziesiąt pięć.
I jeśli chodzi o zlecenia obronne, tak zwane też zlecenia zabezpieczające. Od, od początku Państwu pokażę, jak to dodać. Prawym przyciskiem wybieramy Buy. Tutaj znowu określimy cenę osiemdziesiąt pięć. Teraz wybieramy Accept. Widzimy to zlecenie. Następnie, aby dodać te zlecenia obronne, również teraz tutaj prawym przyciskiem Attach bracket, bracket Orders. I teraz nam się pojawiły dwa nowe wiersze. Tutaj dodajemy cenę limit. To jest też zlecenie sprzedaży, czyli jeśli kupimy ten produkt, ustalimy sobie od razu sprzedaż tego produktu w momencie, kiedy na przykład chcemy zarobić trochę więcej na tym produkcie, sto dwadzieścia. Czyli teraz, jeżeli będziemy już tą mieli pozycję zakupioną, ten produkt, wtedy przy tej cenie lub też wyższej sprzedamy. Zyskamy na przykład, jeżeli będzie cena wynosiła sto dwadzieścia, sto, czyli ilość akcji razy różnica między ceną, którą, po której zakupiliśmy, a ceną, po której sprzedajemy. Tutaj widzimy również zlecenie stop, czyli stop loss. Jeśli za, ta cena zaczyna spadać tego naszego produktu, wtedy możemy ustalić, że sprzedamy to na przykład za osiemdziesiąt. Czyli podsumowując, określam w systemie, że kupuję sto akcji po tej cenie limit. Kiedy cena wzrośnie, po tym jak już zakupimy to, kiedy się tamto zlecenie zrealizuje, wtedy sprzedamy ten produkt za sto dwadzieścia, sto akcji. Mam też zlecenie obronne Profit Target, które mówi mi, że kiedy cena osiągnie jakiś inny, wyższy poziom, przepraszam, niższy, wtedy również chcemy zamknąć, żeby więcej nie stracić, tak? Generalnie widzimy, że to zlecenie jest po-, zleceniem połączonym, czyli to oznacza, że jeśli któreś z tych zleceń się zrealizuje, dezaktywuje się drugie połączone.
Tutaj teraz widzę pytanie na czacie. Jest ono na temat shortowania akcji, więc ogólnie jest u nas możliwość, żeby akcję shortować i po prostu zamiast zlecenia buy wybieramy zlecenie sell. Trzeba tutaj mieć też na uwadze, że jeśli mamy już tę akcję, jeśli już ją zakupiliśmy, wtedy nie możemy wybrać buy, ponieważ wtedy sprzedamy tą akcję, którą już posiadamy, tak? Ten produkt. Więc wybierając buy, przy shortowaniu, kiedy już mamy ten produkt, po prostu zamkniemy tą pozycję. Dobrze, dziękuję za, za to pytanie. Teraz przejdę do zlecenia Combo Order. Na początku tutaj też pokażę Państwu, jak dodać nową zakładkę na platformie LYNX Trading. Więc wybieramy tutaj plusem. No i załóżmy, że nazwę tą zakładkę zlecenie Combo Order. Wybieramy OK. Tam się pojawiła nowa zakładka. Generalnie istnieje wiele sposobów, żeby utworzyć takie zlecenie combo. Ogólnie ich rezultat jest taki sam, ale proces wygląda trochę inaczej. Bardzo ważną informacją tutaj jest to, że gdy tworzymy zlecenie combo, jest to informacja jakby dla T W S, dla, dla, dla platformy LYNX Trading. Nie ma tego na giełdzie, więc jeśli inwestor tworzy combo z dwóch opcji, każda opcja jest oddzielnym zleceniem. Jest ono tylko, są tylko one umieszczone jako dwa zlecenia razem. I weźmy na przykład DAX Futures. Załóżmy, że wybiorę okres wygaśnięcia marzec oraz ten sam produkt z inną datą wygaśnięcia, na przykład we wrześniu. Teraz, żeby takie zlecenie combo ustawić, tutaj mamy przycisk combo. Jeśli Państwo tego przycisku jeszcze nie widzą, można go w bardzo łatwy sposób dodać. Tutaj przy przycisku Configure rozwijamy, mamy opcję Add More Buttons i pośród tutaj tych ikon powinna być ta ikona combo.
Jeżeli chcemy zrobić takie zlecenie, tutaj wybieramy ten przycisk combo, otworzy nam się nowe okno. Załóżmy sposób pair or leg by leg. Żeby teraz dodać te dwa produkty, przeciągamy sobie do tej tabeli. Teraz widzimy tutaj, że kupujemy jeden kontrakt futures DAX z datą wygaśnięcia marzec. Możemy sobie dodać do tego zlecenia kolejny, jakby kolejną nogę, tak na to mówimy. Tutaj widzimy, że automatycznie nam się ustawiło sell. Możemy to zmienić, tutaj wybierając na przykład buy. Sobie możemy to w każdym momencie zmienić. Ilość i widzimy, że jest tutaj inna data wygaśnięcia, to jest ten sam produkt, ale inna data wygaśnięcia. Możemy oczywiście też tutaj stworzyć różne kombinacje. Mo-, możemy dodać kolejną nogę do tego zle-, naszego zlecenia wspólnego. Wybieramy teraz OK. Pojawi nam się okno i tutaj widzimy podsumowanie. Jeszcze warto wspomnieć, że jeśli chodzi o te zlecenia combo, te produkty one muszą być wyrażone w jednej walucie. Czyli na przykład jeśli jeden z tych produktów, pierwsza noga jest wyrażona w euro lub też w dolarach, wtedy druga noga też musi być wyrażona w tej walucie, w której jest wyrażona pierwsza, czyli wszystkie nasze nogi muszą być w tej samej walucie. Tutaj widzimy, że jeżeli zakupimy to zlecenie combo, to oznacza, że zakupimy kontrakt futures z datą wygaśnięcia na marzec, sprzedamy dwa kontrakty futures z, dat-, z tą datą wygaśnięcia na wrzesień. Jeżeli wybierzemy natomiast sell, zlecenie sell, y, combo, wtedy tutaj to się wydarzy całkowicie odwrotnie, czyli sprzedamy ten kontrakt futures z datą wygaśnięcia na marzec oraz zakupimy dwa kontrakty z datą wygaśnięcia na wrzesień. Mamy też inny sposób na to, żeby złożyć takie zlecenie combo. Mm, tutaj załóżmy, że chcemy sobie na przykład zakupić, załóżmy, Apple. Tu nam się pojawi Combinations. Mamy tutaj możliwość kombinacji opcji.
Za chwilę się nam otworzy okno. Piszę jeszcze OK. Wpisało, otworzyło się to okno. Jeśli chodzi o ten sposób, widzimy, że możemy sobie wybrać datę wygaśnięcia. Z lewej strony ustalamy strike, cenę każdej opcji. Ustalamy też tutaj strategię. Na przykład załóżmy vertical spread. Określamy buy strike, sell strike. Wybieramy OK. Tak, i teraz widzimy, że pojawiło nam się nowe zlecenie combo. Jeśli chodzi o trzeci sposób, możemy sobie znowu wybrać produkt, na przykład McDonald's. Combinations. Załóżmy sobie, że wybierzemy również opcję. Za chwilę nam się otworzy okno. Tutaj jest ten trzeci sposób, strategy. Możemy sobie znowu ustalić tutaj, jaką chcemy strategię. Vertical spread przykładowo. Tutaj widzimy, czy chcemy zakupić tą akcję, czy sprzedać. Ratio to oznacza ilość tych zakupionych opcji. To sobie załóżmy, że chcemy zakupić sobie dwie. Tutaj możemy sobie wybrać datę wygaśnięcia. Następnie, czy chcemy opcję call lub też put. Tutaj dobrą stroną tej, tego sposobu jest to, że nie możemy popełnić błędu z ustaleniem złego strike, ponieważ tak jak widać, jeśli mamy vertical spread, wtedy przy opcji buy mamy mniejszy strike niż sell option. Co robi system? System usuwa nam wszystkie opcje, które są niżej. Można iść tylko wyżej. Wybieramy OK.
I tutaj widzimy znowu, że nam się pojawiło okno, które nam mówi, w jakiej walucie jest ta opcja, są te opcje. Tutaj widzimy też, że jeżeli kupimy ten spread, wtedy zakupimy dwie opcje z datą wygaśnięcia na marzec, opcję call, oraz sprzedamy dwie opcje również z datą wygaśnięcia, tylko z innym tutaj strike'iem. Tutaj jeszcze padają pytania, jak sprawdzić godziny handlu na poszczególnych produktów. Więc na przykład załóżmy, chcemy sprawdzić, kiedy jest tutaj możliwość zakupu produktów Apple'a. W tym oknie, tutaj poniżej widzimy, kiedy są otwarte, kiedy jest otwarta giełda, kiedy możemy handlować tym produktem. Następnie tutaj widzimy, tak jak wcześniej widzieliśmy już, walutę, w której jest wyrażony ten produkt, kraj, w którym jest ten produkt. Tutaj myślę, że będzie jeszcze istotną kwestią, żeby Państwu pokazać, gdzie możemy sobie sprawdzić, jak poszerzyć dostęp do instrumentów. Tutaj często klienci kontaktują się z nami w tej sprawie, więc w Centrum Pomocy widzimy, tutaj jest sekcja dla klientów i jest odpowiedź na pytanie, jak poszerzyć dostęp do instrumentów. Na ten moment to będzie wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo Państwu za obecność i, i za poświęcony czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia na kolejnym webinarze w LYNX. Życzę miłego wieczoru oraz pozdrawiam serdecznie.